Góry są pięknem, które trudno opisać słowami. Co mają takiego w sobie, że nas pociągają? Co nami motywuje, by udawać się w dalekie wędrówki? Dlaczego dźwigając masę kilogramów na plecach, pokonując tysiące metrów przewyższenia, chce nam się iść dalej? Czy istotą wędrówki po górach jest wejście na szczyt? Przejście danego szlaku? A może chodzi o coś więcej? Chodzi o przygodę, chodzi o sprawdzenie samego siebie, chodzi o obcowanie z naturą. Tak naprawdę góry to nie nasz cel, ale góry to środek do osiągania celu. A cel ma każdy z nas inny. A jaki jest nasz? 30 lipca ruszamy na główny szlak beskidzki, ale to nie nasz główny cel, ale celem jest nieść pomoc innym. Dlatego idziemy w marszu charytatywnym, gdzie będziemy zbierać pieniądze na prezenty pod choinkę dla biednych dzieci zza wschodniej granicy z Rumunii, Ukrainy oraz Białorusi.
Centrum Misji i Ewangelizacji w Dzięgielowie od 20 lat organizuje akcję Prezent pod choinkę. Zostało zebranych dotychczas 90 tysięcy paczek, a w zeszłym roku udało się przekroczyć granicę 6 tysięcy paczek.
Ale niestety ze względu na panującą pandemię może się okazać, że w tym roku nie uda się uzbierać tyle paczek, by mogły dotrzeć do tych dzieciaków. A to oznacza, że zamiast uśmiechu na twarzy dziecka może pojawić się smutek. Dlatego jako Góry Wolności, ale także jako wy, społeczność górska, chcemy temu zapobiec i pomóc uzbierać pieniądze na paczki, które będą mogły dotrzeć do tych dzieciaków. Dlaczego 500? Dlatego, że główny szlak beskidzki liczy prawie 500 km długości.
Dlatego jeżeli chcecie nas wesprzeć, zapraszamy do wpłacenia dobrowolnej kwoty. Może to być 5, 10, 20 zł lub więcej. Za każde uzbierane 60 zł to jest właśnie jeden prezent, czyli jeden uśmiech. Dla tych, którzy wpłacą 60 zł lub więcej, zostaną wylosowane gadżety od nas, strony Góry Wolności, jak również od naszych partnerów wyprawy.
Więc moi drodzy, do dzieła. Link do zrzutki znajduje się tutaj i także jeszcze w opisie albo w komentarzu. Więc do zobaczenia na szlaku i działajmy. Dajmy dzieciom uśmiech. Cześć!
Cześć.